Drugi wakacyjny turnus w placówkach WSM rozpoczął się spotkaniem edukacyjnym zorganizowanym przez Powiatową Stację Sanitarno-Epidemiologiczną. Głównym tematem tego wydarzenia było bezpieczeństwo podczas wakacji oraz codzienne dbanie o zdrowie.
Tak naprawdę ten wakacyjny czas jest szczególnie istotny w naszym codziennym życiu. No, to słońce, czy to te kleszcze, główne tematy, które dzisiaj poruszymy tak naprawdę z dziećmi, to są bardzo elementarne i istotne dla naszego zdrowia tematy. Oczywiście dzieci wiedzą bardzo dużo w tym temacie, ale uporządkowanie tej wiedzy jest również istotne. Dzisiaj będziemy też rozmawiać o takich codziennych rzeczach, jak o higienie rąk czy higienie jamy ustnej. Tak naprawdę to też jest profilaktyka chorób, o której właściwie zapominamy, bo jesteśmy od przedszkola, od małego uczeni tego, no, że myjemy te ręce w odpowiednich sytuacjach, czy dbamy o tą naszą jamę ustną, używając nici dentystycznych, no, czy oczywiście myjąc te zęby rano i wieczorem.
Uczestnicy zajęć dowiedzieli się m.in. dlaczego latem tak ważne jest noszenie nakrycia głowy i stosowanie kremów z filtrem przeciwsłonecznym. Ponadto klubowicze podczas prelekcji otrzymali sporo informacji na temat zagrożeń czyhających w naturze, a w szczególności o kleszczach.
Lata mamy coraz dłuższe, tak naprawdę ciepło jest większą część roku, te nasze zimy nie są bardzo, bardzo srogie, więc te kleszcze są aktywne właściwie cały rok. Kiedyś się mówiło o tym, że w lasach tylko, tak? Wychodzimy do lasu i tam spotykamy kleszcze, a tak naprawdę teraz temat i obecność kleszczy jest właściwie wszędzie, więc w miejskich zaroślach, czy trawach, czy w parku możemy tego kleszcza spotkać, więc taka, czyli też, tak naprawdę na osiedlu też, więc ta profilaktyka odkleszczowa, chorób odkleszczowych i w ogóle jakby działanie w kontekście, jak złapiemy tego kleszcza, też jest bardzo ważne.
Na osiedlu też.
Oczywiście dzieci tu się uczą wyjmować te kleszcze. Mamy takie atrybuty do wyciągania, specjalnie kupione w aptece, no i mamy też makietkę, czy model, nazwijmy to, pomarańcze z goździkami do wyciągania tych kleszczy. Oczywiście dziecko nie będzie wyciągało tego kleszcza samego, to od tego jest dorosły, no ale pewna orientacja w temacie jest jednak też ważna.
Jednak największe zainteresowanie wzbudziła część praktyczna zajęć. Dzieci mogły samodzielnie przećwiczyć prawidłowe mycie zębów na modelu szczęki oraz nauczyć się bezpiecznego usuwania kleszczy. Dzięki tym warsztatom uczestnicy nie tylko lepiej zrozumieli omawiane tematy, ale także zdobyli przydatne umiejętności, które będą mogli wykorzystać w codziennych sytuacjach.